Siemano, siemano! Ocenimy sobie dzisiaj kwadrata od góry. Więc przechodzimy jak trójkąta, bierzemy kąt dziewięćdziesiąt stopni i musimy zrównać ładnie sobie rogi. Ale chyba coś źle wziąłem róg, bo się nie rzuca długo. Nawet nie bugowało. Weszliśmy na farcie w ostatnich sekundach. Musimy jak najszybciej przejść minuska. O, przeszliśmy. O, już tutaj kolega przeszedł. To jest minus nie do przejścia ten. Tylko tamten kwadracik. Koledzy już wiedzą, jak to przechodzić. Chyba mnie oglądali jednak. <laughs> Ale i tak im się nie udaje, bo to jest w miarę ciężkie. Tak odczuwam to do przejścia. Nie ma tam nikogo, to dobrze. I zostaliśmy sami na... No, we dwoje na resztę zombie, więc kupmy podwójny damage dla expa. I żeby do nas nie weszli. Strzelamy z tego, bo tak będziemy szybciej widzieć, czy ktoś skoczył. Więc może przejdźmy do oceniania. Budowanie. Dwa punkciki. Przechodzenie. Też bym w sumie dał dwa punkciki. No bo to nie jest trudne do przejścia. Przechodzenie oczywiście C T. Oj, kolega zrezygnował, bo zauważył, że mał, miał mało H P. I przechodzenie zombie. Oni niby nie mogą wejść, bo trzeba bardzo dobrze zrównać ten celownik. To jest właśnie największy minus. I tutaj już lecimy w złotą kosę pomalutku. Więc też daję dwa punkciki. Przechodzenie zombie.
Więcej nie dam, bo to w sumie jak ktoś troszkę chociaż y, ogarnia, no to nie powinien mieć żadnych problemów z tego przejścia. No wystarczy zrównać końce, nawet celowniki można sobie dać taki krzyżyk, wiecie, ta, z, bez odstępu środka i wtedy jeszcze łatwiej jest zrównać, a nim w ogóle nie idzie. No kupiłem sobie podwójny damage, ale to dla expa, dla expa, bo zobaczcie, jeden magazynek siedem procent, jeden magazynek siedem procent to jest bardzo dużo. Ja sobie zaraz jak kostkę wylosuję, no to wtedy to nabijemy z dwudziesty level, jak będą robić cele. A już wszedł chyba na niewidce, albo go nie zauważyłem. No ja mam nadzieję, że odcinek spodobał, subik zostawiony i siema.